Znajome twarze, te korytarze.
Opowiem wam historię o pewnej szkole, o emocjach, które w niej panują i o ciekawych uczniach. Chcecie ich poznać? Zapraszam!
Co twoja postać wnosi do spektaklu?
A więc tak, ja gram Patryka i Patryk jest trochę takim antywzorem, ponieważ jeśli pokazujemy zachowania dobre, musimy też pokazać zachowania złe i Patryk jest tym, który jednak ulega tym swoim złym naturom, który goni to, co wydaje się właściwe, ale jednak trochę przesadza, jednak nie jest najlepszym wzorem, mimo że chciałby nim być. No i pewnie dostanie nauczkę, co?
Te korytarze, w których już za chwilę nie będzie nas. Ostatnią klasę zwieńczymy balem i jako dorośli pójdziemy w świat.
Co twoja postać wnosi do spektaklu?
Moją postacią jest Lara, która pochodzi z bardzo dobrego domu, bardzo zamożnego też domu. I ona przez całe życie jest więziona w takiej klatce, przez swoich rodziców głównie. Ona po prostu jakby nie ma szans pokazania, kim jest, nie decyduje sama, jest zamknięta w ramach takiej dobrej dziewczynki z dobrego domu i przez całe swoje życie tak naprawdę właśnie taką osobą jest. Jest po prostu zamknięta i jakby udaje kogoś, kim do końca nie jest. Później widać, że jest faktycznie ta zmiana i ona w końcu zdobywa się na odwagę, żeby pokazać, że słuchajcie, mnie nie obchodzi to, że nie wiem, że ja chcę się zadawać tylko z ludźmi, którzy mają kupę pieniędzy, z którymi moi rodzice chodzą na lunch. Ja po prostu chcę kochać ludzi za to, jakimi są w środku, a nie za to, jaki mają status materialny, czy nie wiem, z jakiego domu pochodzą. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby każdy, kto tu przyjdzie, wyciągnął właśnie ten wniosek, że tak naprawdę w ogóle nie liczy się to, z jakiego domu pochodzimy, czy też ile mamy pieniędzy, w jakich ubraniach chodzimy, tylko przede wszystkim to, co właśnie mamy w środku i jakimi osobami jesteśmy, bo to jest najważniejsze.
Nazywam się Julia Paderewska i w musicalu Friends gram postać Izabel. Jest to bardzo kochana, ciepła i dobra osóbka, ale zakochuje się w chłopaku, który chyba jeszcze nie wie, że jest jej chłopakiem, ale ją to nie obchodzi.
Szukania par, bo nawet ci sławni i ci z oślej ławki zdają sobie sprawę, że to
Jestem Oli Wasilewska, a w naszym spektaklu gram dwie bohaterki. Obydwie są czarnym charakterem. Jest to smutne, ale również chcemy pokazać takie właśnie postacie i jakie schematy psychologiczne zachodzą w ich głowach i czemu to wszystko robią.
Aż tak pewni nie jesteśmy, lecz będę
Co twoja postać wnosi do spektaklu?
Ja gram Michaela, który w musicalu jest dość spokojnym, no biedniejszym, takim przeciętnym chłopakiem. I w sumie pokazuje on inność, ale taką, która nie różni się tak naprawdę niczym, ponieważ jest to chłopak, który pokazuje, że można być sobą, będąc innym i osiągnąć coś, więc ja się bardzo cieszę, że ja gram akurat tą rolę.
Co twoja postać wnosi do spektaklu?
Ja gram Emily. Myślę, że jeżeli miałabym powiedzieć jednym słowem, co wnosi, to przede wszystkim wiara. Wiara w to, że jeżeli chcemy, możemy wszystko. Emily jest dziewczyną, która jest zagubiona, ponieważ straciła mamę, rówieśnicy nie za bardzo rozumieją jej miłość do muzyki, a tak naprawdę to jest jedyna rzecz, która daje jej szczęście w tej chwili, w tej ciężkiej dla niej chwili. Więc myślę, że przede wszystkim wiarę w to, że możemy wszystko, jeśli tylko wystarczająco mocno chcemy.
Więc wreszcie nie ktoś nam czas zatrzyma, dopóki jeszcze tu jesteśmy.
Musical Friends. Współczesny, otulony przepiękną szatą graficzną, kostiumową, choreograficzną. Musical o problemach młodych ludzi, o ich wzajemnych relacjach, o tolerancji, o braku tolerancji, o miłości, o przyjaźni i o wielu wykluczeniach, które niestety dosięgają naszą dzisiejszą młodzież. Pokazujemy to, co się dzieje w szkole. Pokazujemy to, jak wyglądają relacje i życie w szkole. Myślę, że każdy z młodych ludzi powinien przyjść do Teatru Capitol i zobaczyć ten spektakl, bo warto dla Was.